Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Nie okazujemy wdzięczności sprawcy darów. Nie zawsze pamiętamy o pierwszym źródle, do którego powinny wracać. I z tego właśnie powodu nie spływa na nas potok łask. Zawsze bowiem łaska jest udzielana należycie za nią dziękującemu. Bóg zwykł dawać pokornym to, co odejmuje wyniosłym. Nie chcę takich pociech, które pozbawiają mnie skruchy. Nie cenię też wcale kontemplacji rodzącej pychę. Nie zawsze bowiem to, co wzniosłe, jest zarazem święte. Nie zawsze słodkie jest dobre. Nie każde pragnienie jest czyste i nie wszystko mi drogie jest miłe Bogu. Chętnie przyjmuję łaskę, która daje mi więcej pokory i bojaźni Bożej oraz ułatwia zapomnienie o sobie samym. Ten, kogo pouczył dar łaski i oświeciła chłosta jej pozbawienia, nie będzie śmiał przypisywać sobie samemu żadnego dobra. Łatwiej mu będzie przyznać się do swej nędzy i ogołocenia. Oddaj Bogu, co Boże, sobie zaś przypisz, co do ciebie należy, a mianowicie Bogu dziękuj za otrzymane łaski, a sam pamiętaj o swej winie i karze za nią należnej. Stawiaj siebie jak najniżej, a otrzymasz najwyższe, bo bez najniższego nie będzie też najwyższego. Święci, najwięksi w oczach Boga, najmniejsi są we własnych oczach, a im większą otoczeni są chwałą, tym bardziej w swym sercu pokorni.